Szósty mecz dzisiejszych zmagań przed nami. Pierwszy w ramach rozgrywek Ekstraligi. Naprzeciwko siebie stają dwie drużyny, Martin's Home Alliance kontra Bielszowice. Ci pierwsi w mieszanych nastrojach.
W poprzednim spotkaniu. A może jeszcze szybciej?
I teraz Bielszowice mają swoją szansę.
Jest!
Bielszowice!
Bramka, ależ ładnie znalazł.
Zawodnik z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym Filip Baron wpisuje się na listę strzelców.
W dziewięćdziesiątym dziewiątym. To jest, to jest notabene zawodnik, który otrzymał nagrodę w postaci bonu na darmową pizzę u Batmana. Pozdrawiamy właściciela pizzerii u Batmana. Za gola kolejki.
Bardzo dobra pizza. Tak, i gol był naprawdę.
Zauważyłem, że w poprzednim spotkaniu drużyny zamieniły się puławami. Chciałbym Ci, Kuba, powiedzieć, że tutaj również jedną rzecz zauważyłem. Niczym jak kiedyś była taka stara, stare czasopismo dla dzieci, gdzie jest Wally?
Teraz poczekaj, bo mamy wyrównanie.
Mamy bramkę, tak, mamy bramkę.
Mamy wyrównanie.
Pozdrawiamy, pozdrawiamy kapitana.
jeden do jednego. Trzy minuty kazali nam czekać gracze Martin's Home Alliance na odpowiedź na gola Bielszowic. Status quo, mecz zaczyna się od nowa.
Kontynuując moją wypowiedź, zauważyłem, że kapitan drużyny Martins, nie tak twierdzić, zwłaszcza, że patrząc, że w drużynie Martins jest tylko dwóch zawodników na, na zmianie. Teraz trochę więcej pola, trzech na dwóch jest przewaga. Jest kapitan, jest bramka, jest bramka.
Piękna akcja. Mamy prowadzenie, to jest to, o czym mówiłem.
Mamy prowadzenie, tak.
Ta bramka wisiała w powietrzu i jakby na twoje zawołanie po pięknej akcji.
Władysław Milajew strzela bramkę dla Martins. Mam nadzieję, że dobrze wypowiadam yy, nazwiska. Coś tam sugerują zawodnicy Martins. Niestety nie rozumiemy za bardzo, co oni tam sugerują.
Ależ teraz atomowe uderzenie!
Chyba, chyba ta rakieta będzie nominowana do gola kolejki, tak mi się wydaje, bo naprawdę tutaj Yuri Krivomas popisał się.
Posłał rakietę na bramkę. Przepiękne uderzenie, przepiękne.
Przepiękne uderzenie. Jeżeli macie jakieś propozycje, być może są tutaj jakieś osoby, które się tym tematem interesują, mogą dać informację, a tymczasem jest trzy do jednego dla Martin's Home.
Piękna akcja, kolejna w tym spotkaniu i Bielszowice pomału lądują na łopatkach.
Dokładnie tak, zawodnik z numerem ósmym jest to Maksym Jaworiski. Strzela bramkę na trzy do jednego.
Utworzymy Katowicką Ligę Filozoficzną.
Możemy. A może to działa tak, że właśnie niewidomi w snach coś widzą i może jakby...
Ale teraz my widzimy piękne trafienie.
Aż piłka ugrzęzła w siatce. Ja muszę zobaczyć to na powtórce, bo powiem szczerze, że
Kolejne trafienie, które będzie nominowane do zestawienia bramki kolejki.
gola kolejki. O, ładna bramka. Bardzo rozprasza mnie skania krążąca cały czas.
I mamy drugie, drugie trafienie dla Bielszowic. Po błędzie w wyprowadzeniu piłki, zmniejszając straty.
Jest drugie trafienie.
Mamy pięć do dwóch. I tak kolejne pytanie mamy.
Mamy kolejne pytanie. Przeczytam kolejne pytanie. Co trzeba pierw zniszczyć, żeby tego użyć? Jest jedną z wielu dobrych odpowiedzi.
No i cieszymy się bardzo, że
Natomiast y, mamy pytanie od Dominika. Czy Pan Bóg może stworzyć taki kamień, którego sam nie byłby w stanie podnieść?
odpowiemy za chwilę, bo Bielszowice na sekundę przed końcem, na sekundę przed końcem strzelają trzeciego gola i wracają do gry.
Pewno
Było pięć do jednego.
mamy pięć do trzech.
Pierwsza, pięć, pierwsza połowa się właśnie zakończyła, mamy pięć do trzech. To zwiastuje nam emocje. Tylko uruchomił się czat, uruchomiły się emocje, uruchomiły się Bielszowice. Mamy dwie bramki. Pytanie do widzów od kierowni, od kamerzysty.
Jak, jaki obstawiają wynik meczu Liverpool-Manchester United?
Na piłce.
Tutaj przekazuję, jaki obstawiacie wynik.
trzy zero. Gol! Jest bramka Martin's Home na sześć do trzech. Po rękach bramkarza niestety piłka wpada i troszkę te emocje nam opadną.
Mamy pierwszego gola w tej części spotkania.
Dokładnie tak. Zdążyliśmy przez siedem minut praktycznie nacieszyć się komentarzami, żeby zobaczyć pierwszą bramkę na parkietach hali Spoda. Bielszowice teraz w natarciu, ale bramkarz broni. Jest bramka.
I mamy bramkę!
Bardzo ładnie rozegrany stały fragment gry.
Przepiękny rzut rożny. Przepiękny.
Przepiękny rzut rożny, dokładnie.
No i znowu dwa gole różnicy.
Liczę, liczę na to, że Bielszowice powalczą do końca. Żebym chciał.
Ja bym chciał. Tylko, żeby nadać kolorytu temu spotkaniu, to fajnie jakby jakieś faule popełniła ekipa Martin's Home.
O tak.
Teraz będzie szansa i mamy siódme trafienie w tym spotkaniu dla drużyny Martin's Home.
Mamy bramkę. siedem cztery. siedem minut do końca, siódma bramka Martin's Home.
Trzy gole różnicy.
Czy to już jest, można powiedzieć, za zamknięte spotkanie?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie. Dajmy jeszcze szansę chłopakom z Bielszowic.
Spotkanie jeszcze zmienić. Zobaczymy przedłużony rzut karny. Jest szansa dla Bielszowic, ależ akcja i mamy pięć, pięć do siedmiu.
Ładna akcja! Piękne podanie, piękny gol. Trzy minuty.
Trzy minuty do końca i mamy znowu emocje. Mamy znowu emocje do samego końca.
Ale jak to rozegrali, jak wypatrzył swojego kolegę na lewej stronie.
Pięknie, pięknie to rozegrali.
Piękne podanie. Toni Kroos.
To było niczym podanie właśnie takie Toni Kroos albo taki Iniesta.
I patrz, przenosimy się znowu na...
Jeżeli... I czemu tego nie robią tak naprawdę? Zostały dwie i pół minuty. Bramkarz, bramkarz w tym momencie jest niepotrzebny. Samobój. Bramka samobójca. Samobójcza.
Musiał interweniować, nie może mieć do siebie pretensji zawodnik z numerem dziewięćdziesiątym dziewiątym.
Filip, Filip Baron. Filip Baron, tak? No, będę wychodził.
Ostatnie sekundy w tym spotkaniu. Martin's Home wygrywa osiem do pięciu nad Bielszowicami. Odnosi pierwsze zwycięstwo w tym sezonie.
Mamy y, informację od Gerwazego.
Bielszowice. Bielszowice dalej bez premierowego punktu na ostatnim miejscu w tabeli, choć zagrali dobre spotkanie, mogą być z siebie zadowoleni. Jest to dobry prognostyk na przyszłość. Martin's Home osiem, Bielszowice pięć. Bielszowice, które postawiły się bardziej doświadczonym kolegom.
Ciekawe spotkanie.
Ciekawe spotkanie zakończone ciekawym rezultatem.